Rewelacyjnym rozwiązaniem w Ytongu jest strop. Strop są to płyty zazbrojone, wykonane z Ytonga, które można układać od dowolnej długości praktycznie. No, norma jest do 6 metrów praktycznie, ale tak jak wcześniej powiedziałem, doradca techniczny robi projekt konstrukcyjny tego stropu, strop jest zamawiany pod dany budynek i gdy przyjeżdża praktycznie, to my taki dom, strop na takim domku jednorodzinnym układamy na gotowo, płyty układamy przy pomocy dźwigu w ciągu jednego dnia. Co jest ciekawostką tego stropu? A mianowicie, że można zastosować płyty, tak jak tutaj mamy na przykładzie tego budynku, jako element balkonowy, tarasowy, balkonowy. Polega to na tym, że płyta jest zakotwiczona w budynku i jest wysunięta na zewnątrz, stanowi ona od razu balkon. Rewelacją tego układu jest to, że przy zwykłych, tradycyjnych żelbetowych balkonach, płytach, powstają nam mostki termiczne, które powodują, że ciepło poprzez ten balkon, obojętnie jakbyśmy się starali to zaizolować, ucieka. Tutaj nie, ponieważ nie ma tej możliwości, żeby ciepło wychodziło z zewnątrz, czy mróz, czy tym zimne powietrze wchodziło do środka. Zastosowanie tego stropu spowodowało, że płyty te musiały się gdzieś dodatkowo oprzeć. I tutaj mamy w stropie taki element, który jest to dwuteownik HEP, w który przenosi obciążenie i łączy dwa <laughs> elementy stropu sobą powiązane. Oczywiście jest to, płyty są wsuwane do środka, także jest to precyzyjne, precyzyjne oparcie. Jeśli chodzi o wykończenie stropu, mówiliśmy o wykończeniu stropu od dołu, a jeśli chodzi o górę, na górze praktycznie strop jest gotowy do obróbki, ale nie tak jak typowe stropy, że trzeba wylewać, że trzeba robić izolację i tak dalej. Po zagruntowaniu, ułożeniu warstwy paroizolacyjnej po prostu można kleić płytki, można układać bezpośrednio panele, nie potrzeba nic dodatkowo, żadnej warstwy tam dolewać. Także w momencie, gdybyśmy zrobili taką kalkulację, to i porównali ceny innych systemów, to reasumując to wszystko, jest to wszystko porównywalne cenowo. Także to nie jest to, że ten YTONG jest tak szalenie drogi, ponieważ tu robocizna i materiał dodatkowy jest Zupełnie inne, robocizna jest tańsza, materiał dodatkowy mniejszy. Także po prostu to wszystko praktycznie nam się zrównuje, a mamy ten walor jeszcze tej ekologii, tego mikroklimatu, tego suchego budynku. Kiedyś musieliśmy klienta, który się do mnie jako wykonawcy odzywał, przekonywać do Ytonga. Tak w tej chwili jak klient dzwoni, tak, tak, ja już o Ytongu wszystko wiem, wszystko wyczytałem, o wszystkim jestem poinformowany, mogę się decydować właśnie na dom z Ytonga.